Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy test maszynki Bosch, Dremla BOSCH GRO 35. Zanim zrobimy test, chciałem zrobić Wam taki mały unboxing. Ogólnie, no już coś tam przyznam się, że raz spróbowałem tym obciąć płytkę. Zaraz Wam pokażę. Ale przejdźmy do małego unboxingu, jak to wygląda, jak to jest spakowane, tak, czego możecie się spodziewać. No, maszynka przychodzi w takim oto plastikowym, nie jest to żadne pudełko takie tak transportowe, w którym to możecie nosić raczej. <clears throat> Dostajecie do tego takie dwa jeszcze worki Boscha, takie no torby, tak, na ramiona. No ale przejdźmy do samej maszynki. No mogliby dać jakoś, powiedzmy tak, małą walizeczkę do tego. No maszynka, nie ukrywajmy, z dwoma bateriami, dwójkami, tak, i ładowarką kosztuje 850 zł. Więc tak jak mówię, mogliby się już postarać, no i dla nas, dla wykonawców, tak, jakiś tam powiedzmy, no majsterkowiczów, dać jakąś małą skrzynkę, jakiś organizer. Ci organizer dali, tak, no ale raczej w tym organizerze za dużo rzeczy nie schowamy. Przechodząc do samej maszynki, wrażenia ok. Nie jest jakiś to tam powiedzmy marketowy sprzęt, tak, czuć to. Sama maszynka waży trochę, ale wydaje mi się, że będzie ok. Kupiłem do tego też przystawkę. Kupiłem do tego też od razu przystawkę Dremla 575. Wygląda to tak. Z tym dostajemy w takim opakowaniu, dostajemy to. Jest to no, odkręcalne, tak. Tak to wygląda. Plus taką końcówkę, którą nakręcamy na Dremla. No i instrukcję obsługi, jak to zamontować. Na pierwszy raz warto zobaczyć dokładnie, jak to zamontować. Bo miałem mały problem, żeby obsadzić po prostu już samą końcówkę, tak, tą nasadkę na Dremel. Coś tam tak nie do końca to wszystko jest w mikronach powiedzmy spasowane, tak. Założyłem, nie ma problemu, wszystko chodzi, ale jak mówię. Do maszynki dostajemy jeszcze też taką ładowarkę.
Ja już jedną baterię, mówię, sobie podładowałem, teraz ładuję drugą. Mówię, tam mały zrobiłem test na tym. Zobaczymy. Rzekomo bateria ma się naładować od zera do pełnej w przeciągu około chyba pół godziny, tak? Z tego co tam czytałem. Nie powiem wam teraz, bo była coś naładowana, ale no trzeba było ją rozładować do zera, tak? I wtedy ją naładować. Wtedy byśmy zobaczyli dokładnie, jak to wygląda. Co dostajemy jeszcze w zestawie? Jest to mały organizer. Jest to mały organizer. A w organizerze mamy, to już są moje dwie końcówki. Jakieś tak, powiedzmy, coś tam patrzyłem. Już sobie coś skompletowałem. Dostajemy taki kluczyk do dokręcania. W tym na przykład tego, o tak, to pasuje idealnie do tego, żeby dokręcić sobie. Jakieś tam tarczki do szlifowania. 5 sztuk. No i 5, żeby je zamontować. Tak, jest jeszcze jedna końcówka dodatkowa. Ale jak mówię, no organizm nie jest duży, raczej musicie sobie coś kupić, żeby końcówki później wszystko, później można było sobie gdzieś tam trzymać jakieś, tak. Ja jeszcze dokupiłem sobie typowo do płytek takie tarczki na portalu aukcyjnym polskim. Jest 10 tarczek i mamy do tego dwie takie końcówki. Wyszedł koszt około 50 zł, tak. Wracając jeszcze, sama maszynka kosztowała tam 800 H 34 zł bodajże. No i przystawka kosztowała 134 zł z Dremla. No i tak to mniej więcej wyglądało, tak. Maszynka jak maszynka. Włączamy w tym miejscu, zapala się nam od razu światełko. Mamy regulację. Jest od jednego, no trochę chociaż prościej, od jednego, 2, 3, 4, 5 i 6, tak. Tu mamy też pokazane naładowanie baterii. I tak jak mówiłem, ta bateria już jest naładowana do pełna.
Zaraz pokażę Wam, jak wygląda. W sumie mogę Wam teraz nawet pokazać, jak wygląda gotowy produkt, obcięty. Jest to płytka gresowa. No powiem Wam, że naprawdę jestem mile zaskoczony. Myślałem, że te tarcze nie będą... Nie myślałem, że te tarcze nie będą wykazywały jakiejś tak tam precyzji, ale naprawdę powiem, że jest fajnie. Zobaczcie, tak naprawdę wystarczy ją delikatnie kamieniem czy padem polerskim przeszlifować i ta płytka jest gotowa, tak? Tu mi się kawałek odszczerbiło, ale no mówię, jeszcze zaraz pokażę, jak będzie wyglądało same cięcie. Mówię, naprawdę wystarczy tylko przeszlifować, tak? I mamy jak oryginalną stronę. Nie patrzmy na to, to jest tylko tu w tym miejscu było cięcie. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda samo cięcie. Końcówka jeszcze, jeśli chodzi o samą tą przystawkę, tak? Jest to dremlowska, ale dremla firmy, ale znaczy czuć, słychać, tak? Taki, na początku myślałem taki no niepokojący dźwięk, jakby coś się tam mieliło, no ale ona po prostu tak chodzi, tak? Już po prostu taka jest jej specyfikacja. Tak już to działa. Ok, zaraz pokażę Wam, jak będzie przebiegało same cięcie. Jeszcze może na szybko pokażę Wam, jak założyć przystawkę Dremla kątową, tak, tą. Tu macie guzik, który zatrzymuje, tak, klinuje tutaj cały ten mechanizm. Odkręcacie końcówkę, odkręcacie w tym miejscu, ściągacie trzpień centrujący, zakładacie przystawkę z Dremla. Tak to wygląda. Cały czas macie tutaj zblokowane, tak. Warto jest dobrze dokręcić to trochę kluczem, wiadomo, z umiarkowaniem. No i teraz zakładacie, tu macie frez, tak, gwint, który nakręcacie tutaj. I to jest to, o czym mówiłem, tak, że po prostu, o, widzicie, w tym miejscu już teraz to jest lepiej, spasowało się. No wcześniej miałem trochę z tym problem, bo dlatego, że pierwszy raz coś tam musiało się delikatnie wytrzeć, tak, może no gdzieś tam małe chińskie rączki nie do końca to odlały. Zakładacie teraz trzpień centrujący, końcówkę ściskająco, tak, która to ściska. No i ja założę to tarczę Założę tą tarczę, którą będę ciął płytki. W tym miejscu warto, to jest końcówka, gdzie to jest trzpień, tak? Który macie w zestawie, warto jest w tym miejscu sobie blokujecie, wkładacie, jest taka, robi się przestrzeń. O, no jest warto to dokręcić trochę, bo jednak są to obroty. Powiem na początku, jestem glazurnikiem od prawie 10 lat. No, na początku bałem się trochę. Dziwnie to trochę chodzi, no ale trzeba pewnie się do tego przyzwyczaić, kwestia przyzwyczajenia. No i tak to wygląda złożone, tak? Tak to wygląda złożone. No mówię, ten dźwięk taki trochę z tej końcówki, no dziwny, no ale to jest kwestia pewnie przełożeń tutaj, tak jakie tu są, no i no niestety tak to wygląda. Zaraz pokażę wam już same cięcie. Tutaj mam kawałek płytki gresowej. Jest naprawdę no, z tych twardszych, jak to się mówi, tak? Nie jest łatwo, tu widzicie, macie cięcie po zwykłym fleksie. Tu akurat próbowałem innej końcówki, żeby to przeciąć, no i No i tak wygląda same obcięcie. Nie wiem, czy będziecie widzieli. No jest naprawdę, mówię, no w porównaniu macie, jeśli chodzi tak T, A, T, tak. Sama końcówka wydaje mi się, sama tarczka wydaje mi się, że starczy na ładnych parę cięć. A widziałem też na chińskim portalu, można kupić 10 sztuk w granicach tam powiedzmy chyba 30 paru złotych. No tak zamówicie sobie więcej, to będziecie mieli też i koszty dostawy za darmo. A są też i różne średnice, tak? To jest akurat 50. No macie też i tam mniejsze powiedzmy, tak? To już jest wedle waszego uznania i potrzeby. Tak jak mówię, same cięcie wygląda tak, tak. Gdzie mamy tą końcówkę, która nam uciekła, gdzieś uciekła, nie mamy. No ale tu jest. Mówię, same cięcie. Same cięcie. Czekajcie, gdzie jest tutaj. No jest naprawdę fajne, tak. Jeśli ktoś by chciał kupić sobie taki sprzęt, mogę polecić, nie mam jakieś tam doświadczenia z innymi dremlami, tak. Oryginalnymi dremlami powiedzmy, ani firmy Proxxon. No ale jeśli dobre jest to, że po prostu tak nie potrzebujemy kabla, gdzieś musimy jedną płytkę dociąć, gdzieś ewentualnie, czy przyszlifować cokolwiek, tak, w innych jakichś tam dziedzinach, powiedzmy mechanice. No to mówię, na pewno jest lepsze to bez kabla. Po prostu zachodzimy, robimy swoje i dziękuję, tak, nie potrzeba nam zaraz prądu, jakichś kabli, czegokolwiek, tak, przedłużaczy. Mówię, końcówka, jeśli sama końcówka też jest naprawdę spoko, mogę to polecić. Dzięki bardzo.